Jeżeli mówimy o gotowości szkolnej, to z gotowością szkolną łączy się też takie pytanie o dalszą drogę edukacyjną dziecka. Do tej pory tą drogą było przedszkole, a teraz ta edukacja przedszkolna dobiega końca i myślę, że stoją Państwo na takim trochę rozstaju dróg. Czyli jeden kierunek to jest właśnie zerówka, a drugi kierunek to jest pierwsza klasa. No i pojawia się taki dylemat, w którą stronę pójść. I w związku z tym są to też takie pytania tego typu, na przykład, czy moje dziecko jest gotowe do tego, aby podjąć rolę ucznia, czy poradzi sobie z obowiązkami szkolnymi, czy umie to, co powinno. I gdybyśmy się teraz skupili na tych niepokojach i przedstawili je w pewnej takiej formie graficznej, formie anegdoty, to myślę, że można było to ująć w ten sposób. I teraz tak, na tym obrazku są zwierzęta i tutaj mamy małpę, kruka, pingwina, słonia, rybkę, fokę i wilka. I te zwierzęta są w nowej sytuacji. One za chwilę będą musiały wykonać zadanie, którego nigdy wcześniej jeszcze nie robiły. I co mówi do nich nauczyciel? Nauczyciel mówi, aby było sprawiedliwie, to teraz każdy dostanie to samo zadanie. Wszyscy mają wejść na drzewo. No i możemy się zastanowić, kto to zadanie wykona, bo na pewno będą takie zwierzątka, które świetnie sobie poradzą z tym zadaniem. Będą takie, które częściowo wykonają to zadanie, no i będą takie, które w tym momencie na to nie są gotowe. Jeżeli odniesiemy to do gotowości szkolnej, to być może w tej formie ten obrazek jest trochę mało przyjazny. Ale za chwilkę e, odczarujemy ten obrazek i odczarujemy go na trzy sposoby. I tak, po pierwsze, pójście do szkoły, pójście do pierwszej klasy jest zadaniem, w przeciwieństwie do tego zadania na obrazku, jest zadaniem wykonalnym dla każdego dziecka, tylko w odpowiednim dla niego czasie. Po drugie, każde dziecko rozwija się indywidualnie i obecnie może być na bardzo różnym etapie rozwoju. I zdarza się, że w jednej grupie przedszkolnej są zarówno dzieci, które mogą już zostać uczniem, mogą pójść do tej pierwszej klasy, są takie dzieci, które w tym momencie jeszcze tej gotowości szkolnej nie mają i są takie dzieci pośrodku, u których ta gotowość szkolna jest częściowa, czyli są takie sfery rozwoju, które mówią, ok, możesz być już uczniem, ale są też takie sfery rozwoju, które wymagają jeszcze pewnego wsparcia i stymulacji. Z tego natomiast płynie taki bardzo ważny wniosek, a mianowicie taki, który mówi o tym, że o gotowości szkolnej decyduje niekoniecznie wiek dziecka, ale kompetencje, które to dziecko posiada. No i po trzecie, w związku z tym kluczowe jest określenie aktualnego poziomu rozwoju dziecka i wybrania takiego edukacyjnego rozwiązania, które będzie dla tego dziecka najlepsze. I jeżeli weźmiemy pod uwagę te trzy kryteria, no to możemy wrócić do pytania, a pierwsza klasa czy zerówka? W związku z tym szkoła, czyli jakich umiejętności, jakich kompetencji potrzebuje nasze dziecko, żeby poradzić sobie w szkole. I na tym rysunku, na tym budynku jest namalowanych sześć różnych okienek i za, za chwilę w tych sześciu okienkach pojawią się kluczowe kompetencje dla gotowości szkolnej. I tak, te obszary to Motoryka duża, czyli wszystko, co się wiąże z koordynacją ruchu, z pewną zręcznością, z pewną sprawnością. A drugi obszar to są zdolności poznawcze, czyli tutaj zarówno jest wiedza dziecka o otaczającej rzeczywistości, zasób słownictwa, ale też poziom przygotowania do pisania, czytania i liczenia. Kolejny obszar, kolejny obszar to koncentracja uwagi, czyli oceniamy, na ile nasze dziecko jest w stanie skupić się na zadaniu, które wykonuje, ale też na ile jest wytrwałe, czyli na ile potrafi doprowadzić rozpoczęte zadanie do końca. Kolejna sfera, kolejna sfera to jest rozwój mowy, czyli takie zdolności komunikacyjne dziecka, które pozwalają mu porozumiewać się z otoczeniem. Ponieważ jest to bardzo istotna funkcja, którą oceniamy przy gotowości szkolnej, to za chwilę na ten temat tak dokładniej i szerzej opowie pani Marta Zajkowska. Natomiast wracając tutaj do kolejnych obszarów gotowości szkolnej, mamy emocje, czyli oceniamy tutaj, na ile nasze dziecko radzi sobie na przykład z niepowodzeniem, z porażką, z krytyką, ale też czy potrafi cieszyć się z sukcesów, które osiąga, na ile wierzy w siebie i w swoje możliwości. I mamy jeszcze właśnie ten szósty obszar, czyli umiejętności społeczne. A więc tutaj oceniamy, na ile nasze dziecko potrafi nawiązywać kontakt zarówno z dorosłymi, jak i z dziećmi, jak szybko adaptuje się, odnajduje w nowej sytuacji, na ile jest zaradne, samodzielne, na ile również potrafi współpracować z innymi. I chcę powiedzieć, że, bardzo, że każda z tych sfer jest jednakowo ważna i jak mamy równowagę pomiędzy nimi, to wówczas możemy powiedzieć, że nasze dziecko jest gotowe do tego, żeby pójść do klasy pierwszej i tym samym możemy powiedzieć: witaj szkoło. I podsumowując, co można zrobić, żeby ułatwić dziecku start w szkole? Przede wszystkim można stwarzać mu okazję do rozwoju i zdobywania nowych umiejętności. No i w jaki sposób? I podążając tak za tym kołem, można powiedzieć, że wskazane jest, aby rozbudzać ciekawość poznawczą dziecka, aby zachęcać go do aktywności plastycznej, manualnej, aby uczyć go piosenek, wierszyków, rymowanek, ale też włączać go w różną aktywność związaną na przykład ze sportem, rozwijać umiejętności społeczne w różnych codziennych sytuacjach, także wzmacniać w sytuacjach trudnych i uczyć, jak radzić sobie z porażką czy niepowodzeniem, ale też doceniać dziecko i szczególnie doceniać je wtedy, kiedy podejmuje w ogóle wysiłek, by nauczyć się jakichś nowych umiejętności, a nie tylko chwalić sam efekt. I myślę, że jeżeli pomiędzy tymi sferami, jeżeli, jeżeli zadbamy o każdą z tych sfer, to wówczas start w szkole będzie takim pozytywnym, przyjemnym wydarzeniem zarówno dla samego dziecka, jak i dla całej rodziny. Dziękuję.